Na wersję jeden zero Heroes of Might and Magic Olden Era jeszcze nieco poczekamy i to raczej dłużej niż krócej, ale z dwojga złego wolę, aby ludzie z Unfrozen spędzili przy niej więcej czasu i dowieźli grę dopracowaną, no niż aby się śpieszyli i przez wydanie kaszanki znów pogrzebali tę serię na długie, długie lata. Na szczęście w oczekiwaniu na premierę dostaliśmy coś, co daje nam lepszy pogląd na to, czego w ogóle po nowej odsłonie możemy się spodziewać. Co może się podobać, co wypada fatalnie, a co dobrze rokuje, ale wymaga jeszcze poprawy. Każdą z tych rzeczy w ciągu najbliższych kilku, może kilkunastu minut postaram się ze szczegółami omówić. Na wstępie muszę zaznaczyć, że w przeciwieństwie do części osób, do tytułu od samego początku byłem nastawiony pozytywnie. To w końcu kolejne Heroesy, a to dla mnie wystarczający powód, aby przynajmniej dać grze szansę. Nigdy nie zamierzałem i nie zamierzam oceniać książki jedynie po okładce, a z ferowania wyroków na podstawie oprawy graficznej jakiegokolwiek tytułu wyrosłem już dość dawno temu. Zresztą nie ukrywam, że zarzuty o to, że Olden Era wygląda zbyt kolorowo, kreskówkowo czy bajkowo, bawią mnie niezmiernie, bo dość otwarcie zdradzają, że osoby głoszące podobne hasła rozminęły się lekko z historią serii, albo przynajmniej zapomniały, jak wyglądały pierwsze odsłony. A wyglądały tak. Tu widzicie pierwsze w historii Heroesy, a tak drugie, przez wielu weteranów uważane zresztą za odsłonę absolutnie wybitną. Część osób mogła też nieco zapomnieć, że choć trzecie Heroesy od samego początku były chwalone za gameplay, graficzny skręt o sto osiemdziesiąt stopni i postawienie na całkowicie inny styl nie przez wszystkich było dobrze odebrane. Innymi słowy, byli tacy, którzy reagowali na szatę graficzną tak, jak niektórzy reagują na Olden Era, czyli mocno negatywnie. Kluczowe w tym wszystkim jednak jest to, aby pamiętać, że artystyczna strona serii od zawsze stale się zmieniała. Niemal każda jedna część stawiała na całkowicie inny wygląd, raz te eksperymenty były odbierane lepiej, raz gorzej, ale zmiana w tym obszarze jest nieodłączną częścią tego już ponad trzydziestoletniego cyklu. I choć nie odbieram nikomu prawa jej oceniania, każdy ma w końcu własne preferencje, to automatyczne skreślanie tytułu z uwagi na art style, delikatnie mówiąc, no nie jest posunięciem najmądrzejszym, bo w ten sposób sami sobie odbieramy dostęp do wielu najwybitniejszych tytułów w historii. Olden Era na tym etapie oczywiście do nich nie należy, ale jeśli mam być szczery, po tym co zobaczyłem do tej pory i po tych kilkudziesięciu godzinach grania na różnych mapach, w różnych trybach i różnymi frakcjami, jedno nie ulega dla mnie wątpliwości. Mimo że widać w tytule sporo bolączek, to co w serii i ogólnie gatunku turowych strategii zawsze było dla mnie najważniejsze, jest tu obecne. Studiu Unfrozen udało się bowiem tak poukładać gameplay, że już przy pierwszej sesji gra aktywowała we mnie syndrom jeszcze jednej tury i utrzymywał się on przy każdej kolejnej partii, a to już bardzo solidny fundament, na którym można zbudować coś naprawdę intrygującego. A to, co widziałem do tej pory, wciągnęło mnie przede wszystkim dwoma kwestiami. Projektem map oraz eksploracją, w szczególności zagęszczeniem ciekawych miejsc oraz wyzwań do odwiedzenia, a także tym, jak zrealizowano tym razem same starcia. Eksploracja i walka to tak naprawdę dwa kluczowe czynniki każdej odsłony Heroesów i na szczęście tym razem się nie zawiodłem.
I to pomimo tego, że zwłaszcza do tego drugiego mam sporo uwag. No, ale po kolei. Eksploracja. Tu Unfrozen zdecydowanie postawiło na filozofię im więcej, tym lepiej i choć w pierwszej chwili niewątpliwie miałem pewne obawy co do tego, czy liczba surowców oraz neutralnych armii nie jest aż za duża, w praktyce okazało się, że to dokładnie to, co popycha cię do dalszego odkrywania mapy, bo tuż za zakrętem kryje się już kolejna niespodzianka, artefakt, kopalnia albo przeciwnik. To dość zgrabnie zaaranżowana zależność, która nie pozwala żadnemu bohaterowi pozostawać zbyt długo w miejscu. Dodatkowo eksploracja wydaje się być i szalenie ważna dla rozwoju samej naszej armii. Statyczność i czekanie kilka dni w bezruchu na rekrutację z miasta pozbawia nas mnóstwa zasobów oraz dodatkowych jednostek, których obecność jest kluczowa, jeżeli w ogóle marzymy o pokonaniu oponentów. A I na tym etapie zresztą jest podkręcona do granic możliwości i nie ukrywam, że już na poziomie normalnym miewałem spore problemy w finałowych walkach. Ba, w większości scenariuszy zwyczajnie mnie zdemolowano, właśnie dlatego, że źle rozplanowałem poruszanie się po mapie i stworzenia łańcucha transportowego między zamkami, bohaterami dodatkowymi, a bohaterem głównym. W przypadku trybu pojedynczego herosa jest to trochę łatwiejsze do ogarnięcia, ale w trybie klasycznym trzeba mieć świadomość tego, że absolutnie wszyscy bohaterowie muszą pozostawać w aktywnym ruchu, stale jeździć po mapie, najlepiej wykorzystując zresztą globalne czary i zbierać co tylko się da. Bez tego skazujemy się na nieuchronną porażkę. Spodziewam się, że Olden Era jeszcze pod tym kątem wielokrotnie się zmieni. Feedback ze strony osób, które już grały, jest bowiem jednoznaczny i twórcy jakoś dopasują poziom trudności, tak aby przynajmniej na tym najłatwiejszym gra była nieco bardziej wybaczająca. Oczywiście dla porządku zaznaczę, że są i tacy, którzy twierdzą, że gra jest za łatwa, ale dopytani o szczegóły i doświadczenie okazuje się, że spędzili połowę życia grając w Heroes trzy na niemożliwym poziomie trudności z zawiązanymi oczami. Z całym szacunkiem dla ich oddania sprawie oraz skilla stanowią zdecydowaną mniejszość, a Unfrozen z pewnością będzie chciało trafić nie tylko do najbardziej zaprawionych w bojach weteranów, ale i początkujących oraz tatuśków, którzy pykali kiedyś w trójeczkę i chcieliby wrócić do tych beztroskich czasów, ale praca i rodzina sprawiają, że nie mają na to czasu. W kontekście mapy warto zaznaczyć jednak jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, z uwagi na mnogość obiektów i miejsc, wiele z nich łatwo przeoczyć, o ile gramy na domyślnych ustawieniach wizualnych. Jeżeli wejdziemy w opcję, możemy dodatkowo interaktywność mapy delikatnie skustomizować. Dość szybko w nawyk zaczęło mi wchodzić także i regularne naciskanie klawisza Alt, który sprawiał, że wszystkie interaktywne obiekty na mapie były podświetlane. To nie dla wszystkich grających może być oczywiste, a warto z tego korzystać. Rzecz druga, którą spodziewam się jednak, że twórcy bardzo szybko naprawią, to fakt tego, że gra nie zawsze zapamiętuje między turami ścieżkę wyznaczoną dla bohatera. Niekiedy po prostu nasza trasa znika i trzeba ją odklikiwać raz jeszcze, co biorąc pod uwagę to, jak dużo się podczas eksploracji dzieje, bywa problematyczne, bo zwyczajnie można zapomnieć, gdzie dokładnie chcieliśmy akurat tego konkretnego bohatera wysłać. To niby drobnostka, ale kluczowa dla gameplayu, znana w serii od dawna i nie mam żadnych wątpliwości, że w finałowej wersji gry także się znajdzie. No dobrze, ale eksploracja eksploracją, a jeździmy i odkrywamy tu w końcu głównie po to, aby walczyć. I tu Olden Era ma przynajmniej obecnie dwa oblicza.
Z jednej strony sama czysta walka na heksagonowym polu wypada bardzo sensownie. Wprawdzie chciałoby się, aby było ono ciutkę większe, bo pełna armia wydaje się dość zbitą kupą, która bez zmieniania ustawień podświetlenia aktywnych jednostek zlewa się w jedną masę, ale koniec końców wpływa to nie najgorzej na dynamikę. Warstwa strategiczna i taktyczna mimo mniejszych rozmiarów nie ucierpiała, a momentami wręcz zyskuje dzięki systemowi umiejętności jednostek, który w połączeniu z faktem, że każda z nich posiada oprócz wariantu podstawowego dwa różne ulepszenia, całkiem sensownie pogłębia i różnicuje poszczególne armie. Jak dorzucimy do tego mnogość zaklęć z poszczególnych szkół magii czy dodatkowe aktywne umiejętności bohaterów, okazuje się, że każde jedno starcie i scenariusz może wyglądać całkowicie inaczej i co najważniejsze, tyczy się to zarówno oblężeń, starć z innymi herosami, jak i oddziałami neutralnymi. Z tymi ostatnimi, przynajmniej na tym etapie, jest jednak pewien problem, mianowicie nie jestem przesadnie wielkim fanem tego, jak zbalansowane są automatyczne rozstrzygnięcia bitew, na które trafiamy na mapie. Choć zdarzają się przypadki, w których to ręcznie rozegrana walka oznacza mniej strat, w Olden Era symulowanie starć zdecydowanie zbyt często prowadzi do bardzo jednostronnych wyników. Gdy mamy do wyboru stracić zero jednostek, mimo tego, że stajemy naprzeciwko setkom oponentów, wiadomo, że się na to zdecydujemy. I tak wielokrotnie wybierałem walkę standardową z uwagi na to, że po prostu fajnie się w ten sposób walczy, ale nie oszukujmy się, z czasem pokusa pominięcia bitwy staje się coraz większa. Jeśli wpadniemy w tę pułapkę, gra oczywiście upływa znacznie szybciej, ale staje się też symulatorem klikania w jedno i to samo miejsce na ekranie, a to znacznie obniża przyjemność z rozgrywki. Rozwiązaniem problemu jest oczywiście lepsze zbalansowanie całego systemu, ale studio Unfrozen w kwestii balansu jako takiego ma ogólnie najwięcej do zrobienia, jeżeli chodzi o poprawki. To szczęśliwie akurat ten aspekt gry, który można naprawić w najprostszy sposób, po prostu zmieniając parę parametrów w kodzie, no ale trzeba się najpierw za to zabrać. A tu mam wrażenie, że twórcy póki co wpisali część parametrów po prostu na rympał i tyczy się to praktycznie każdego aspektu gry. Od ekonomii, przez nasze prawa wpływające pasywnie na nasze królestwo, progresję postaci, wyuczone czary bitewne, a na samych jednostkach kończąc. O ile bowiem same frakcje są ciekawe i wnoszą spory powiew świeżości do serii, to jednak dość szybko okazuje się, że przykładowo taka nekromancja przy odpowiednim rozhulaniu całkowicie stawia wszystko na głowie i pozwala armiom Nekropolis rozrosnąć się do rozmiarów kilkukrotnie większych niż u pozostałych, ale z drugiej strony nie brakuje w grze czarów czy pasywnych zdolności, które są kompletnie bezużyteczne i korzystanie z nich wydaje się być bardziej karą niż bonusem. Niektóre jednostki są nieproporcjonalnie silniejsze od swoich odpowiedników na tym samym poziomie i choć na tym etapie nie można jeszcze oceniać całości, bo liczba frakcji będzie się jeszcze zwiększać, tak już na tym etapie widać symptomy problemów z utrzymaniem równowagi rozgrywki. Oczywiście osiągnięcie perfekcyjnego balansu, w którym wszyscy wszystkich kontrują i wygrywa się po prostu lepszymi taktyczno-strategicznymi umiejętnościami, to opus magnum gier tego gatunku, ale ma to też do siebie, że bardzo jest to trudno osiągnąć. No i Unfrozen póki co jeszcze tej sztuki ewidentnie nie opanowało. Ale skoro już przy samych frakcjach jesteśmy, to co widziałem do tej pory pozytywnie mnie zaskoczyło. Każda różni się od siebie dość mocno, nie tylko wizualnie, ale i charakterystyką jednostek oraz ich ulepszeń.
Animacje każdej jednej wyglądają fenomenalnie, warianty wydają się ciekawe i jedyne, co tak naprawdę mnie boli w tym kontekście, to wygląd samych miast, ale nie pod kątem wspominanego już stylu, a raczej tego, że naprawdę kiepsko ukazują postęp, jaki robimy, stawiając kolejne budowle. Nawet gołe miasta wydają się dość monumentalne, a dodając do nich dalsze konstrukcje, ciężko zauważyć, co tak naprawdę się zmienia. Nie jestem też zbyt wielkim fanem tego, w jaki sposób po miastach się poruszamy i nawigujemy. To jest aktywowanie jakiegoś budynku w teorii jest możliwe poprzez kliknięcie na prezentowanej planszy, ale odnalezienie go i zidentyfikowanie no, graniczy z cudem i zamiast tego klikałem po prostu w ikonki z boku ekranu. Niby działa, ale po prostu można by to było zrobić dużo lepiej. Olden Era posiada jeszcze mnóstwo innych drobnych bolączek, od choćby niewygodne klikanie na zamki, które chcemy odwiedzić bohaterem, kluczowa część całego gameplay loopa, ale akurat z powodu żadnego z nich nie rwałbym sobie włosów z głowy. Nie dlatego, że nie irytują, bo irytują, ale dlatego, że są dość proste w naprawieniu i jeżeli tylko Unfrozen będzie chciało je doszlifować, to nic nie będzie stało na przeszkodzie. To nie są przesadnie skomplikowane kwestie i wszystko sprowadza się do woli i odrobiny czasu, a ten, jak wiemy, wydawca, czyli Ubisoft, akurat twórcom w tym przypadku daje. Tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent moich zarzutów względem gry na tym etapie tyczy się kwestii balansu, braku części opcji Quality of Life oraz niektórych elementów interfejsu, ale sami przyznacie, to dość niewiele, zwłaszcza w obliczu naprawdę solidnego gameplay loopa, który w zaskakująco udany sposób chwyta momentami ducha najlepszej dotychczasowej odsłony, czyli trójki. Wiem, że objeżdżanie Olden Era i Ubisoftu jest w modzie, ale choć z krytykowaniem francuskiego wydawcy nie mam najmniejszego problemu, widzę to zresztą po kilku filmach na tym kanale, tak akurat w tym przypadku projekt, nad którym rozciągnęli parasol, ma potencjał i to spory. Teraz wystarczy słuchać feedbacku i ulepszać to, co ulepszone zostać musi. Jeśli tak się stanie, istnieje szansa, że Olden Era wjedzie na białym koniu na podium najlepszych odsłon tej serii, tuż obok Heroes trzy oraz, no, tu sami sobie odpowiedzcie, bo akurat na tę wojnę z największymi fanami cyklu wybierać się nie zamierzam. A zdania w kwestii numeru dwa od zawsze były mocno podzielone. Tutaj kropka. Bez względu na to, jak sami podchodzicie do Olden Era i tego, czy ufacie Ubisoftowi i Unfrozen, jedno trzeba przyznać, fakt, że seria przetrwała najtrudniejszy okres i próbuje na różne sposoby wrócić na scenę, no mimo wszystko powinien cieszyć. Nawet jeśli nowa odsłona będzie jedynie cieniem trójki, to zawsze w końcu nowe Heroesy i przedstawiciel strategicznego gatunku, który no, na rynku nie ma zbyt łatwo, tych produkcji po prostu nie zostało już zbyt wiele, a to przynajmniej dla mnie wystarczający powód, aby niezmiennie trzymać za cały projekt kciuki. Dajcie znać w komentarzach, jak w Waszym odczuciu wypadło demo, jakie są Wasze obawy względem Olden Era i czy w ogóle planujecie w nie grać, czy też pozostaniecie przy starym, dobrym rushowaniu Kapitolu w Heroesach trzy. Jeżeli sam materiał się Wam podobał, nie zapomnijcie o łapkach w górę, subach i podbiciach tego filmu, a ja w tym miejscu się żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!